Podczas dzisiejszych zawodów pojawili się panowie z super serwisu N T N. To właśnie oni. Jak, jak oceniacie sprzęt studentów?
Z tego, co widzieliśmy, większość panów, która ściga, którzy ścigają się w czołówce, mają narty przygotowane naprawdę znakomicie i przez siebie. Wiedzą, co robią, wiedzą, jak przygotować narty, wiedzą, czym posmarować i są do tego no, naprawdę znakomicie przygotowani. Oczywiście ci zawodnicy, którzy ścigają się w środku stawki i, i niżej, no to potrzebują trochę, trochę pomocy, której chętnie udzielamy. Po to tu jesteśmy. Opowiadamy też, co trzeba zrobić z nartami, żeby one szybko jechały, czego nie powinno się robić, żeby jechały szybko. Mamy na przykład dużo takich par nart, które mają porozbijane piętki, które trzeba po prostu wziąć pilnikiem i w ciągu dosłownie kilku sekund zaokrąglić, żeby nie hamowały, a jednak niektórzy mają metalowe ostrogi na piętkach, które no, myślę, że spiłowanie piętek da więcej prędkości niż najlepszy fluor. I tak dalej, i tak dalej, ale miło jest bardzo i opowiadamy sobie różne fajne rzeczy. Ktoś się może czegoś nauczy, ktoś może będzie bardziej dbał o sprzęt, a o to w końcu chodzi.